Czwartek, piątego września, Teledziennik, Tomasz Giska. Witam Państwa. Za zadłużenie Radomskiej Spółdzielni Mieszkaniowej oraz za odcięcie przez W P E C ciepłej wody jest odpowiedzialny stary zarząd spółdzielni, a nie lokatorzy, uważa prezes nowego zarządu Ryszard Trafisz. Prokurator żąda kary piętnastu lat pozbawienia wolności dla głównego oskarżonego w procesie tak zwanej Grupy Bułgara. Dopływ ciepłej wody do jedenastu bloków na osiedlu Gołębiów może zostać przywrócony nawet jutro, jeśli Wojewódzkie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej zaakceptuje propozycję spłaty zadłużenia przygotowaną przez Zarząd Radomskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Zdaniem prezesa R S M Ryszarda Trafisza głównym powodem nieuregulowania przez spółdzielnię zobowiązań płatniczych jest zła polityka finansowa poprzedniego zarządu.
jedenaście budynków na osiedlu Gołębiów należących do Radomskiej Spółdzielni Mieszkaniowej zostało pozbawionych dopływu ciepłej wody w poniedziałek. W P E C poinformowało, że powodem takiej decyzji jest fakt, iż R S M jako jedyna spółdzielnia w Radomiu nie wywiązuje się z podjętych kilka miesięcy temu zobowiązań. Prezes R S M Ryszard Trafisz powiedział nam, że odcięcie dopływu wody zbiegło się nieszczęśliwie z objęciem przez niego stanowiska. Mimo to zdążył się już zorientować, iż główną przyczyną zadłużeń wobec W P E C-u jest zła polityka finansowa poprzedniego zarządu, a nie zadłużenie lokatorów. Liczba niepłacących jest podobna jak w innych spółdzielniach, które regulują zobowiązania. Na czym polegały błędy poprzednika, nowy prezes obiecał poinformować po zakończeniu kontroli. Zdaniem prezesa Trafisza najbardziej przykre jest to, iż za błędy dawnego zarządu ukarano lokatorów z wybranych losowo bloków. W większości są to osoby, które regularnie płacą czynsz. R S M przygotowuje dla W P E C-u propozycję spłat zadłużenia i gwarancji dotrzymania zobowiązań. Dopływ ciepłej wody zostanie przywrócony, kiedy tylko W P E C propozycję tę zaakceptuje. Być może jeszcze w tym tygodniu.
W procesie tak zwanej Grupy Bułgara swoje stanowiska zaprezentowały dzisiaj strony. Prokurator wnioskował o uznanie głównego oskarżonego Bojko I winnym zarzucanych mu czynów i zażądał kary piętnastu lat pozbawienia wolności, dwudziestu pięciu tysięcy złotych grzywny oraz pozbawienia praw publicznych na dziesięć lat. Przed wystąpieniem stron sąd wysłuchał w czwartek wyjaśnień ostatnich świadków w procesie przeciwko grupie przestępczej dowodzonej przez obywatela Bułgarii Bojko I. Akt oskarżenia zarzuca dokonanie brutalnych napadów z bronią w ręku i gwałtów na przestrzeni kilku lat na terenie województw warszawskiego i radomskiego. Część z oskarżonych nie przyznaje się do popełnienia zarzucanych czynów. Główny oskarżony Bojko I nie przyznał się do bestialskiego napadu w Długowoli i dokonania tam gwałtu oraz znęcania się nad ofiarami.
Prokurator w mowie końcowej wnioskował o uznanie winnymi wszystkich trzynastu oskarżonych. Dla Bojko I żądał piętnastu lat pozbawienia wolności, dwudziestu pięciu tysięcy złotych grzywny i dziesięciu lat pozbawienia praw publicznych. Dla czterech dalszych oskarżonych dwunastu lat pozbawienia wolności i pozbawienia praw publicznych od sześciu do ośmiu lat. Pozostałym oskarżonym prokurator wnioskował o zarządzenie kary od dwóch lat w zawieszeniu do jedenastu lat więzienia. Motywując wysokość kar, prokurator stwierdził, że grupa przestępcza dowodzona przez Bojko I wykazała się szczególną brutalnością i dużym zagrożeniem społecznym. Wkrótce sąd ogłosi wyrok w tej sprawie. Przed Sądem Pracy w Radomiu odbyła się dziś rozprawa przeciw spółce M P K. Pozew skierowali pracownicy przedsiębiorstwa, którzy domagają się bezpłatnych przejazdów dla członków rodzin.
W Miejskim Przedsiębiorstwie Komunikacji pracuje ponad sześćset osób. Przedstawiciele załogi domagają się przyznania uprawnień do bezpłatnych przejazdów rodzinom pracowników.
Pozew został skierowany przeciwko zarządowi spółki. Zdajemy sobie sprawę, że sam zarząd spółki nie jest w stanie problemu załatwić. Chcemy postępowania przez gminę zgodnie z prawem. W układzie zbiorowym pracy mamy zapisane uprawnienia dla pracowników i członków ich rodzin do bezpłatnych przejazdów środkami komunikacji miejskiej i chcemy przestrzegania tego prawa, a jeśli zmiany tego prawa, to zgodnie z procedurami prawnymi, a to się nie stało i tego oczekujemy.
Pracownicy M P K nie zgadzają się na propozycję, by wykupić bezpłatne przejazdy w Zarządzie Transportu Miejskiego. Podczas rozprawy sąd postanowił dołączyć jako dowód pismo pracowników M P K, które odczytano na wrześniowej sesji Rady Miejskiej. Na niejawnym posiedzeniu sąd rozpatrzy możliwość zawieszenia postępowania do czasu rozpatrzenia przez N S A uchwały Rady Miejskiej w sprawie bezpłatnych przejazdów zaskarżonej przez pracowników M P K.
Ponad trzy tysiące osób skorzystało do tej pory z oferty wypożyczalni sprzętu ortopedycznego i rehabilitacyjnego w Radomiu. Od pierwszego października instytucja będzie funkcjonować w nowej siedzibie przy ulicy Limanowskiego.
Wypożyczalnia sprzętu ortopedycznego i rehabilitacyjnego działa w Radomiu od grudnia ubiegłego roku. Powstała jako czternasta w sieci wypożyczalni. Obecnie na terenie kraju działa ich czterdzieści. W ciągu kilku miesięcy podpisano prawie czterysta umów o wypożyczenie sprzętu i sześćdziesiąt umów sprzedaży. Szczególnie korzystna dla klientów jest propozycja sprzedaży ratalnej, gdzie raty są nieoprocentowane.
Największym powodzeniem u klientów cieszy się o dziwo, nawet nie biorąc pod uwagę warunki klimatyczne, porę roku, przede wszystkim kule. Kule łokciowe i kule pachowe. Sprzedajemy tak, także bardzo dużą ilość pampersów dla dorosłych. Zdajemy sobie sprawę, że są jeszcze inne potrzeby.
Ilość proponowanego sprzętu stale wzrasta. Na życzenie klientów wypożyczalnia sprowadza specjalistyczny sprzęt rehabilitacyjny i ortopedyczny. Z takim zamówieniem zwróciła się między innymi kancelaria prezydenta Wałęsy, do której napisała z prośbą o pomoc w zdobyciu wózka inwalidzkiego niepełnosprawna dziewczynka ze Śląska. Wypożyczalnia już wkrótce przeprowadzi się do nowej siedziby w budynku Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej przy ulicy Limanowskiego, gdzie otrzyma pomieszczenia o dwa razy większej niż dotychczas powierzchni. Pozwoli to na sprowadzenie większej ilości sprzętu. Już teraz przygotowano podjazd dla ludzi poruszających się na wózkach.
Po okresie słonecznej i ciepłej pogody pogorszyły się warunki atmosferyczne. Zapowiadające rychłą jesień mgły i opady deszczu są przyczyną zwiększonej liczby wypadków drogowych.
W Strzałkowie w bok wykonującego niespodziewany skręt w lewo ciągnika uderzył Opel Astra. Siła uderzenia była tak duża, że ciągnik przewrócił się na bok, a jego kierowca doznał obrażeń głowy i przewieziony został do szpitala. Pięć kilometrów dalej, na obrzeżach Radomia, miała miejsce kolizja dwóch samochodów osobowych, Volkswagena Golfa i Volkswagena Passata, kierowanych przez obywateli Rosji. Przyczyna wypadku była podobna. Jadący przed Passatem kierowca Poloneza z przyczepą nie zasygnalizował skrętu w prawo. Przyczepę zarzuciło, a na próbującego uniknąć zderzenia Passata wpadł jadący za nim Golf. Obydwa zdarzenia miały miejsce po deszczu na śliskiej nawierzchni i są przestrogą dla kierujących pojazdami. Jesień za progiem, warunki podróżowania coraz gorsze. Nigdy za dużo ostrożności i przezorności na drodze.
Andrzej Minajew, jeden z najbardziej cenionych malarzy radomskich, od trzydziestu lat prezentuje swoje obrazy na wystawach w kraju i za granicą. Wernisaż swoistej jubileuszowej wystawy odbył się w Miejskim Centrum Kultury i Informacji Międzynarodowej.
Gości na wernisażu było co niemiara. Przedstawiciele władz miejskich i wojewódzkich, dziennikarze, koledzy Minajewa ze środowiska artystycznego, przyjaciele i ci, którzy od lat śledzą jego twórczość. Składano gratulacje, życzenia i podziękowania. Andrzej Minajew, absolwent Warszawskiej Akademii Sztuk Pięknych, prezentował swoje prace na wielu wystawach w kraju i za granicą. Między innymi brał udział we wszystkich ogólnopolskich salonach zimowych plastyki od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym w retrospektywnej wystawie plastyki radomskiej tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym w czwartym Triennale prezentacji portretu współczesnego. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim malarze Kazimierza Kazimierz w malarstwie współczesnym w Cedyni.
Uczestniczył w wielu konkursach malarskich, otrzymując znaczące nagrody i wyróżnienia. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt był stypendystą Ministerstwa Kultury i Sztuki, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym otrzymał stypendium wojewody radomskiego. Na pierwszym miejscu w swojej twórczości stawia malarstwo i rysunek. Zajmuje się także ilustracją i grafiką książkową. Na swojej jubileuszowej wystawie pokazał pejzaże cztery pory roku. Którą porę roku najbardziej lubisz malować?
Najbardziej między porami roku to są najpiękniejsze pory, bo, bo wtedy nie maluję.
Wśród wernisażowych gości byli tacy, którzy znają Minajewa artystę od początku jego kariery malarskiej. Jeden z jego przyjaciół zapytany, co w obrazach Minajewa lubi najbardziej, odpowiedział:
Pewien nastrój. Po prostu jest to taka Polska środkowo-wschodnia. Jeszcze nie wschód, a już nie środek, tak? Jakieś takie równiny, mgiełki, jak tutaj na tych obrazkach widać, prawda? Jak zima, to to widać te, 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 te ugory, to wszystko. Po prostu czuję y, klimat tego radomskiego pejzażu.
Andrzej Minajew stwierdził, że wprawdzie trzydziestoletni dorobek twórczy stanowi podstawę do zorganizowania wystawy retrospektywnej, ale ciągle brakuje czasu na skatalogowanie obrazów i przygotowanie dokumentacji. Na retrospektywę ma jeszcze czas. Teraz, jak się wyraził, maluje na bieżąco.
Anna Minajew, żona i muza artysty, zapytana, jak żyje się z artystą, odpowiedziała: ciężko, ale cudownie. Jubileusz dziewięćdziesięciolecia szkoły obchodzi w tym roku trzecie liceum ogólnokształcące imienia pułkownika Dionizego Czachowskiego, przedwojenna Gajlówka. W programie uroczystości, które odbędą się dwudziestego ósmego września, jest msza święta odprawiona w radomskiej katedrze, część oficjalna, która odbędzie się w hali Zrębu przy ulicy Wernera, spotkanie absolwentów w szkole, a wieczorem przygotowywany przez absolwentów bankiet.
Niepowodzenia czwartoligowych piłkarzy Broni, którzy w pięciu spotkaniach rundy jesiennej zdołali zdobyć zaledwie jeden punkt, okupując ostatnie miejsce w tabeli, zaowocowały zmianą na stanowisku trenera. Po rezygnacji z pracy z pierwszym zespołem Waldemara Sławińskiego, jego miejsce zajął Ryszard Ochodek, dotychczas szkolący juniorów Broni. Radomscy brydżyści rozegrali kolejny turniej par zaliczany do klasyfikacji długofalowej. W gronie szesnastu duetów najlepiej licytowali Władysław Fischer i Jan Pijanowski, wyprzedzając pary w składzie Marian Kucharski i Edward Nowomiejski oraz Mirosław Rafalski i Waldemar Pełka.
Prawdopodobnie dziś zapadną ostateczne decyzje dotyczące przyszłości sekcji łuczniczej radomskiego Sokoła i zwolnionego karnie z funkcji trenera Józefa Trześniewskiego. W roli niezależnego arbitra wystąpić ma naczelnik Polskiego Towarzystwa Gimnastycznego Sokół Konrad Firlej, którego przyjazd z Krakowa i spotkanie z zarządem radomskiego klubu planowane jest w godzinach wieczornych. Tymczasem wczoraj, trzy dni przed inauguracją Mistrzostw Polski Młodzików, mającej szansę na medale młodzieży Sokoła po raz kolejny nie wydano sprzętu treningowego, albowiem po zwolnieniu trenera może tego dokonać jedynie komisja sprzętowa Sokoła, a ta nie jest w stanie się zebrać.
Znany radomski biznesmen, a jednocześnie entuzjasta sportu Zbigniew Smołuch zgłosił chęć wykonania krytego basenu na stadionie Radomiaka oraz finansowej pomocy w utrzymaniu klubu. Warunkiem realizacji tej inicjatywy jest zakupienie przez miasto hali sportowej w Strzałkowie wybudowanej przez Zbigniewa Smołucha w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Stosowna oferta w tej sprawie przedstawiona została przez właściciela obiektu zarządowi miasta w sierpniu tego roku. Proponowana cena hali z dwoma kortami, częścią gastronomiczną i hotelem wynosi półtora miliona złotych.
Ja część tych pieniędzy, osiem miliardów, jeżeli bym się do, do, dogadał z miastem, bo to jest tylko jeden warunek, bo w innym układzie nie idę na ten układ. Chciałbym ten basen, który jest odkryty na Radomiaka, po prostu y, doprowadziłbym go do stanu używalności. Gwarantuję, że jeżeli y, byśmy się dogadali, jeżeli byśmy doszli do porozumienia z władzami miasta, ja obiekt Radomiaka, ten basen przede wszystkim, w ciągu roku, do końca roku go oddaję do użytku.
Zakupem obiektu sportowego w Strzałkowie zainteresowani są nie tylko przedsiębiorcy krajowi, lecz również zagraniczni.
Il mio lavoro è quello di cercare affari per i polacchi in Italia e per gli italiani in Polonia.
Zajmuję się wynajdywaniem w Polsce interesujących obiektów dla włoskich przedsiębiorców.
Mi hanno detto che, che era in vendita questo locale, io posso averci il cliente giusto per affittarlo.
Dowiedziałem się, że jest pod Radomiem taki obiekt, który może znaleźć się w sferze zainteresowań jednej z włoskich firm. Sprawa zakupu hali będzie w najbliższych dniach przedmiotem obrad Komisji Kultury Fizycznej, Sportu i Rekreacji Rady Miejskiej w Radomiu.
Za zadłużenie Radomskiej Spółdzielni Mieszkaniowej oraz za odcięcie przez W P E C ciepłej wody jest odpowiedzialny stary zarząd spółdzielni, a nie lokatorzy, uważa prezes nowego zarządu Ryszard Trafisz. Prokurator żąda kary piętnastu lat pozbawienia wolności dla głównego oskarżonego w procesie tak zwanej Grupy Bułgara. I to już wszystko, co na dziś przygotowaliśmy dla Państwa w teledzienniku. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.